Hej kochani, dzisiaj listy do M, pożegnania i powroty. Zapraszam. Oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję do tego kanału i łapkę w górę. Wielkie dzięki. A więc tak, kochani, jesteśmy w bardzo świątecznym klimacie, bo już mamy listopad, a jak wiemy, świąteczne rzeczy odmrażamy już w październiku i również świąteczne filmy pojawiają się już w listopadzie. Ale no, jeszcze ten listopad mi aż tak nie przeszkadza ze świątecznymi produkcjami i nie powiem, ja w święta lubię sobie obejrzeć jakieś takie świąteczne filmy, chociaż moim ukochanym świątecznym filmem jest Holiday i myślę, że powtarzam to po prostu każdego roku. Nie jestem jakąś ogromną fanką Love Actually i tak samo Listy do M. Oczywiście przyjemnie jest to obejrzeć, raczej pamiętam te pierwsze części. Powiem szczerze, że idąc na tą część nie pamiętałam za bardzo tych poprzednich, ostatnich, bo jakoś tak nie zapadły mi bardzo w pamięć. No ale wszyscy wiemy, jak to działa. Świąteczna magia, wszystko dzieje się przez magię świąt. Uważam, że produkcja pana Łukasza Jaworskiego jest ponownie bardzo średnia. Jest to już chyba szósta część Listów do M i okej, rozumiem, ale troszeczkę co za dużo to niezdrowo. Mam wrażenie, że to jest właśnie przykład tej sequelozy. I ja oczywiście rozumiem, że są postacie, które widzowie kochają, uwielbiają i chcą do nich wracać. No ale mam wrażenie, że fajnie jakby szedł za tym pewien pomysł, bo im dalej w las z każdą częścią, tym mam wrażenie, że jest większy problem kreatywny. Pojawiają się tu ciekawe wątki i żebyście teraz nie odebrali tego, że ja hejtuję ten film, bo były momenty, które mi się tutaj bardzo podobały, bo ja lubię po prostu taki świąteczny, ciepły klimat i dostawałam to tutaj, również w samej końcówce, która oczywiście kończy się mimo pewnych rzeczy dość ciepło, dość sympatycznie i no wiadomo, że to mają być feel good movies. Ale ja mam jeden problem z tym filmem, że pojawiają się tu pewne rzeczy, które sprawiają, że ja do końca nie widzę tego jako feel good movie. Ogólnie pewne trzy sytuacje mogę tak określić i myślę, że tutaj należy się trigger warning dla tego filmu. W pewnym wątku, który można powiedzieć obejmuje decydowanie o własnym życiu w sposób raczej finalny, bo nie chcę używać tego bezpośredniego słowa. I no jest to pewne pomieszanie z poplątaniem, bo mamy tutaj pewne postacie, które gdzieś wpływają na siebie, żeby sobie pomóc, z drugiej strony nie chcą pomóc sobie. I jest to temat dość kontrowersyjny, szczególnie, że można to określić, że naprawione zostaje to magią świąt. No, w takich przypadkach to ja ogólnie polecam terapię, nie magię świąt, ale Trochę nie czepiam się aż bardzo tak tego wątku, ponieważ duet aktorski był bardzo dobry i faktycznie tam się coś działo. Były to bardzo abstrakcyjne rzeczy, bo, bo mam wrażenie, że coraz bardziej wchodzimy w większą abstrakcję. No ale okej. No tutaj były pewne, można powiedzieć, śmieszne elementy, ale ja odbierałam to też również bardzo depresyjnie. Kolejny wątek. Oczywiście rozumiem, że tutaj Karina i Szczepan są fan favorite i wszyscy ich uwielbiają właśnie przez to, że to jest takie śmieszne, jak oni się kłócą. Ja powiem szczerze, że może faktycznie dla mnie to było dość śmieszne na samym początku tej serii filmów, ale z czasem ja mam wrażenie, że ich funkcją jest tylko się kłócić i dosłownie nie dodają nic do ich postaci poza tym, że one mają się kłócić. No i ja ogólnie mam z tym problem, szczególnie, że jedna scena odbywa się przy dziecku i troszeczkę mam taki zgrzyt, bo wiecie, tutaj oczywiście to dziecko również bardzo zabawnie odpowiada, ale no ja mam jednak jakiś taki problem, aby to było zamieniane w żart, kiedy to jest jakaś kłótnia rodzinna, dziecko jest tego świadkiem. Oczywiście ja wiem, to jest film komediowy, no ale ja Wam mówię, z czym miałam problemy w tym filmie. Już nie mówiąc o tym, że faktycznie tutaj postać Piotra Adamczyka ma rację w pewnej kwestii, a wszyscy się na niego obrażają i mówią, że psuje magię świąt. Ja mam takie, nie no, w sumie ma rację, próbuje w pewien sposób uratować człowieka. Oczywiście scenariusz potem przeobraża to w sytuację, gdzie no nie no, ale od początku w sumie to pewna osoba miała rację, co oczywiście wymazuje niby grzechy tego, co się wydarzyło, no ale ja uważam, że jednak Adamczyk, troszeczkę, czyli nasz Szczepan, troszeczkę miał rację i rozumiem, dlaczego ludzie mogli się w pewien sposób obruszyć. No już pomijam tych sąsiadów, bo ja rozumiem takie scenki związane z sąsiadami, ale ci sąsiedzi mnie dość irytowali. W sensie para, która przyszła, była okej, ale ci starsi sąsiedzi no, byli dość irytujący. Oczywiście to miał być ten zabieg, że są irytujący, ale miałam wrażenie, że jest to troszeczkę przeciągnięte. No i chyba wątek, który jakoś najbardziej sprawił, że totalnie nie wierzę w zadziałanie magii świąt. To jest wątek z Maciejem Kowalem z tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Tak, w sensie gra tutaj jednego z Mikołajów i jego partnerki. I ja mam straszny problem z tym, jak zostaje to rozwiązane, ponieważ no jest pewna scena, że mają oni pewne problemy, nie chcą się pogodzić, a właściwie partnerka się nie chce pogodzić, też zbliża się pewna okoliczność I film próbuje nam zasugerować, że oczywiście ona tam nie mówi, można powiedzieć, o odcięciu się totalnym od swojego partnera albo byłego partnera, zależy jak na to spojrzycie. I ona podaje w pewnym momencie w rozmowie z Karolakiem bardzo przemyślane, logiczne rozumowanie, dlaczego nie chce dawać mu kolejnej szansy i że zrobiła to bardzo wiele razy i mówi, czym tak naprawdę on zawinił i że nie chce funkcjonować, można powiedzieć, z takim partnerem. No ale oczywiście Karolak ma takie, ale wiesz, siła miłości, siła świąt, no i pewne rzeczy rozwiązują się w sposób, który ja do końca nie wierzę, że spełniłyby się w prawdziwym życiu. Szczególnie, że tak, ludzie się zmieniają, ludzie nie zmieniają się w godzinę albo w dobę podczas świąt na zasadzie o tak i już, już taki nie będę. No nie, to wymaga pewnego czasu, żeby zmienić swoje zachowania, a tutaj ewidentnie tej zmiany przez bardzo długi czas nie było, więc ten wątek również miał swoje śmieszne momenty, bo nie ukrywam, chociaż dość niebezpieczne, jak na przykład wyrzucanie pewnych rzeczy przez balkon. No może najpierw sprawdźmy, czy nikt tam nie idzie, bo można zabić człowieka faktycznie. Ale tak, są tutaj też śmieszne elementy, no ja nie ukrywam, no ci kolędnicy, no to trochę mi rozśmieszali z ekipy Karolaka i były dość pozytywne wątki, również podoba mi się wątek pana Japończyka, który przyjechał do Polski, no ale mam właśnie zgrzyty z tym, że magia świąt naprawia wszystko. No niestety tak nie jest i ja rozumiem, że jest to jakieś uniwersum magiczne, a jak już o magii mówimy, to mamy tutaj Macieja Stuhra, który jest duchem świąt, ewidentnie, i ma on jakąś taką funkcję magiczną w tym filmie, więc oczywiście, tak, filmy świąteczne są pełne magii, ja to rozumiem, ale ja wolałabym właśnie pójść w taką abstrakcyjną magię, jak już w to idziemy, a nie w takie rozwiązywanie rzeczy na zasadzie, bo święta, to trzeba to rozwiązać. I faktyczne problemy ludzkie obracane są w świąteczny cud i nie do końca mi się to spinało, ale podsumowując, można tak to określić, bo chciałam powiedzieć tak naprawdę moje główne zarzuty do tego filmu, które gdzieś tam mi zgrzytały, ale tak jak powiedziałam na początku, ja lubię klimat świąteczny. Dla mnie jest w tym coś e, magicznego i faktycznie z, nawet z biegiem czasu wciąż uwielbiam klimat świąteczny i spędzać właśnie ten czas z rodziną, przyjaciółmi. I mam wrażenie, że w pewien sposób ten film mi to dał, czyli spełnił swoją funkcję, więc uważam, że po prostu wyszedł bardzo średnio. Nie jest jakiś bardzo tragiczny. Ja mam bardziej problem z logiką bohaterów i niektórymi rozwiązaniami tej logiki, a właściwie też scen, ale ogólnie jeżeli chodzi o właśnie to, jaką funkcję ma to spełnić, myślę, że jeżeli nie macie tych takich triggerów w sobie i nie zwracacie uwagi na takie rzeczy i po prostu szukacie tej komedii, no to ją znajdziecie. Oczywiście jest tutaj część żartów, które moim zdaniem bardzo dobrze wychodzi. Z drugiej strony są też cringe'owe żarty, z których też można się pośmiać. No, no już dajmy sobie trochę też się rozluźnić i nie poszukujmy we wszystkim perfekcji i kinematografii na poziomie wow. Nie, po prostu to jest fajny film świąteczny, w którym pominęłabym niektóre wątki. Może tak to bym określiła. Uważam, że jest to film tak lekko ponad średnią i myślę, że to też jest okej. Więc oczywiście napiszcie, co wy sądzicie o tym filmie, czy też macie podobne spostrzeżenia, czy raczej oglądacie to, żeby się pośmiać, czy raczej dla eksperymentu społecznego, aby zobaczyć, co ludzi kręci na święta. I mam nadzieję, że niedługo wejdziecie w ten klimat świąteczny już w listopadzie, bo pogoda zdecydowanie pozwala nam już odczuć, że zima się zbliża powolnymi krokami, ale jednak się zbliża. I mam nadzieję, że jeżeli poszliście na ten seans i naprawdę dobrze się bawiliście, to super. A jeżeli nie, to z chęcią poznam też waszą argumentację, dlaczego jednak uważacie, że to jest bardzo zły film albo bardzo dobry film. Więc dziękuję Wam pięknie za oglądanie, zapraszam Was do następnych recenzji, do zobaczenia. Hej!